Dzisiaj u ciebie karetka była, tak?
No.
To skąd oni byli?
Zgadnij.
Z Choroszczy.
Nie.
Z Tarnowa? Chodź, Wojtek. Chodź, tu paczka jest. Tu do ciebie przyjechali, tak? A co oni tu robili w Białymstoku?
Przywieźli chorego.
Zostaw, chodź tu, Wojtek. Papierosy ci przywiozłem, chciałeś.
Musi wykończyć się zaraz.
A co tobie w głowę się stało?
Upet.
Gdzie, co ty masz na głowie tu?
Nic.
No tu masz takie coś. Co to jest?
Upet.
Stygmaty? Odleżyna?
<laughs>
Odleżyna.
Odleżyna. Bum!
Papieroski, proszę.
Ja nie chcę.
No chciałeś, tu on mówił, że papierosy bym sobie kupić. O, mielonka. A list jakiś jest, czy nie ma?
No.
List.
Zaraz będę patrzeć.
Dzień dobry. O, puszka.
Mielonka warmińska.
Gulasz warmiński na ciepło i zimno.
O cholera.
Wojtek, czego tam idziesz? Chodź tutaj. Wojtek.
Proszę mi opuścić teren.
Niech pan Krzysztof oceni, czy smakują tak samo, jak mamusia w Wilkowie robiła.
O. O to? No, dziękujemy. <laughs> Będziemy jedli. Otwieram.
No to otwórz jedną. No daj spróbować dla jego.
No daj mi.
No, no.
Daj mi tam.
Cicho.
Weź uspokój się.
Daj mi jedno.
Daj mu małą.
Uspokój się czy nie?
Otwórz jedną. Zobaczymy, co to. Uważaj na palce. Chodź, konserwę ten otworzył. Pokaż, czekaj to. Wojtek, będziesz próbował to? A Wojtek tak. Ale powąchaj, czy dobra.
Wieprzowinka.
Mielonka warmińska. No nie wiem, czy to mielonka jest.
Dla psa.
Chyba dla psa. Też tak mi się wydaje.
Patrz.
Zamalowane, nie?
Tak.
Poczekaj, ja przeczytam.
Daj, niech przeczyta. No daj.
Ja, Wojciech Suchodolski, czytam list.
Proszę.
Dzień dobry panu Krzysztofowi oraz panu Wojciechowi, o, i psa Arona. Kurde, cholera jasna.
Małe literki.
Wszystkie znam, ale podziel się z Aronem. <laughs>
Powiem tak. Dlaczego się nie podpisałeś, człowieku? To konserwy są, wiesz jakie, człowieku. Au, au, au!
I myślisz, że ja durny będę jeść to? I jeszcze pójdę do prezesa, twojego szefa, właściciela. Dlaczego ty wysłałeś takie konserwy? I będziesz wywalony z pracy. A InPost będzie też zwalony, że takie coś przyjmuje.
A skąd oni mogli wiedzieć? On tylko paczkę przy tego.
Przepraszam bardzo. Teraz ja napiszę i do poczty, wszędzie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.